Kolejny dzień nie zaczął się dobrze dla Ewy Gałat. Po intensywnych dniach na budowie była wyraźnie osłabiona. Na szczęście na miejscu są i zielarz, i farmaceutka.
A ja jestem chora.
Co jesteś?
Chora.
Macie żeńszeń? Ten, tak, korzeń, no, wypij sobie na to gardło.
Pochorowałam się, wstałam dzisiaj rano już połamana, nieprzytomna. Wcześniej mnie bolało gardło i tak się leczyłam po swojemu, ale coś jakoś mało skutecznie, a dzisiaj czuję, że już i gorączka mnie rozkłada i tak już o tak. Ale też często Robert pomaga mi, jak mi się coś, jakieś ziółka tam parzy.
Algi masz tam i co tam masz jeszcze? Zielone to algi na pewno. Tak?
Tak, to są algi.
Umówmy się, że jest to czary mary. Koniczyna chyba bardziej by się kobiecie przydała, bo to jest doskonała przy menopauzie, o co nie podejrzewam Roberta, no <laughs> ale...
Starcie medycyny tradycyjnej i zielarstwa trwa.
Znaczy, to jest wszystko pojęcie względne, tak?
Ziołami sobie naprawdę można krzywdę zrobić.
Cała farmacja kiedyś powstawała na ziołach, więc jakby nie było, dawniej korzystali z tego.
Pytanie, z jakim skutkiem?
Później zaczęli chemię stosować, bo jest tańsza, można było ją produkować szybciej. Ludzie cierpią gdzieś tam, bo skutki uboczne tego na pewno są.
On ma taką wiedzę właśnie hobbystyczną, troszeczkę pobieżną.
Marzena prowadzi aptekę i sięgnęła po cały swój arsenał.
Teraz bierzesz te trzy, na noc bierzesz tych trzy plus jedną tamtą.
Dobrze.
I to sobie możesz wtedy razem rozpuścić. No.
Dziękuję.
Proszę. To jest taka choroba zawodowa jednak farmaceutów, że jesteśmy tak nauczeni, że wychodzimy z pomocą.
Gdybym miała czas, żeby po prostu się położyć, to bym absolutnie nie brała żadnych rzeczy chemicznych, tylko bym zaufała wiedzy Roberta. <laughs> Ale tu już jutro muszę być na budowie, <laughs> więc nie ma czasu.
Wyglądasz nie za ciekawie, to ci powiem od razu. Nie, nie potrzebujemy zdechlaków na budowie. Już. Wypad z baru.
To jest rozkaz od team lidera, słyszysz?
To jest rozkaz od team lidera.
Tak.
Dziękuję ci bardzo.
Z Wiesiem i team liderem się nie dyskutuje. Ewa będzie się kurować i dziś odpuści pracę.
Kazałem jej iść spać i nie marudzić.
I nie marudzić.
Jako team lider dostał polecenie.
Nie czuję się na siłach, żeby dzisiaj iść na budowę, więc cieszę się, że Wiesiu jednak powiedział, że mam iść do kontenerka i się położyć.